Siema widzowie. Tutaj jest pan. Jak masz na imię?
Zbyszek.
Zbyszek? Zbyszek też jest bezdomny. Chodź tutaj pod auto. Co, też jesteś bezdomny?
No.
Tak? Długo?
No. Parę lat.
I co? Nie masz mieszkania?
Nie, nie mam.
Otwórz. Tutaj widzowie, tutaj jest drugi bezdomny, tylko że jego już wyciągnąłem z bezdomności.
Cześć.
No.
No wyciągnął mnie, wyciągnął.
Co, Grzesiu? Porozmawiaj z panem.
Jak tam się trzymasz? Ciężko idzie, nie? Jak jest bezdomny, nie?
No.
Człowiek, nie?
Tak, przejebane.
Przykichany.
A masz mieszkanie, czy mieszkasz tak jak on, po klatkach?
Po klatkach.
Tak? Ciężko? A czemu zostałeś bezdomny? Sprawy rodzinne, czy co?
Tak, straciłem wszystko.
Tak? Przez żonę pewnie.
No.
Tak? Przez żonę?
Nie, nie chcę nic.
No, no.
A musisz coś powiedzieć o sobie.
Co?
Coś powiedz o sobie.
No, co mogę powiedzieć?
A byle co?
Bezdomny jestem i wszystko.
Tak? A ty, Grzesiu? Grzesiowi wziąłem widzowie hotel. Wynająłem mu na 2 tygodnie na razie.
Jak 2 tygodnie? 9 dni.
No 9 dni, no ale tam się dopłaci. Znalazłem widzowie hotel po 30 zł za dobę. Pani się zgodziła go tam wziąć. Więc prośba taka, jak ktoś może pisać na tym Facebook Gring, jak ktoś może to nie jest weprze, to wynajmiemy Grzesiowi na miesiąc albo dłużej, bo ja sam nie ogarnę tego. A jeżeli ktoś pomoże, można odzywać się do mnie na Gring, to będę jakoś tam podam numer konta albo coś i kto ile może, zawsze jakieś parę groszy, to wynajmiemy Grzesiowi na dłużej ten hotel. Bo na razie ma ten, ogarnąłem go, to szkoda mi go dawać pod ten Kaufland. Co ty tam szukasz broni?
Nie, nie mam.
To co ty? Schowałeś te pieniądze?
Tak.
A co, dzisiaj zarobiłeś coś, czy nic?
Nic.
Nic? No widzisz, to przynajmniej teraz będziesz miał na piwo.
No.
Albo na fajki.
No, będę miał, no.
Ale tu już jesteś przecież ciachnięty.
Tak?
Ciachnięty jesteś, to już piłeś chyba dzisiaj coś.
No.
A też jesteś alkoholik?
Tak.
Tak, każdy bezdomny.
No.
Bo chcę zapomnieć o tym, dlatego piję się. Prosto.
Grzesiu też był. Znaczy jest dalej bezdomny, ale na razie go ogarnąłem i ma hotel. Śpi w hotelu.
Mhm.
Ale też jest alkoholikiem śmierdzącym.
No.
<laughs>
To tym wszystko.
Coś mało rozmowny jesteś, majster. Pić się chce pewnie.
Nie, dobra, dobra.
Mhm.
I tutaj jesteś? Z Jastrzębia?
Tak.
Urodziłeś się tu?
Tak.
No Grzesiu jest z Sosnowca. Wiesz gdzie jest Sosnowiec?
No.
Tak? Za granicą. Gdzie szłeś teraz?
Proszę?
Gdzie szłeś? Na puszki?
No, na śmietniki.
Co, idziesz do sklepu?
No.
Dobra, to leć.
To się trzymaj i nie daj się.
Dobra.
Nie daj się, chłopie.
Widzowie, no ciężki kontakt z nim jest. Dałem mu dwie dyszki, ale mało nie, za dużo nie powiedział. Już patrzy. A ty, Grzesiu, co powiesz?
Pojedę.
Widzicie, widzowie, jak się Grzesiu trzyma ledwie co.
Bo mi noga boli, bo sobie zniknąłem.
Chodź powolutku, tylko tutaj, do tego, do samochodu.
Kuzia. Powolutku, Robek, kurwa, nie mogę tak chodzić.
Musisz rozruszać, jak będziesz siedział na hotelu, to cię w ogóle zgniesz.
Tak, rozruszam ją, poczekaj. Tak, zgniję. Nie bój się, ja tam sobie po tych schodach będę łaził na dół.
Może, Grzesiu, ktoś ci pomoże, to ci wynajmę na dłużej, bo ja nie dam rady tak na ten wynajmować ci tak cały czas, a może ktoś nas wesprze, to
No, daj Boże.
są osoby, które cię lubią, są osoby, które cię nie lubią.
Wiem. No, jak to w tym jest.
<laughs> Ale ci, co cię lubią, to może tak, widzowie, mówię. Na Facebooku Gring albo numer telefonu podajcie w komentarzach, to zadzwonię.
Łażę jak stary dziad, bo tą nogę sobie zniknąłem, łażę.
Wiecie, to nie jest dużo, 30 zł za dobę.
No nie jest dużo. Ale na dzisiejsze czasy to...
A ma łóżka, telewizor, ten, z jakimś tam panem śpi w pokoju, ale to tam nie przeszkadza mu, przynajmniej sam nie jest.
No. A,
A szkoda mi go dawać, widzowie, znowu pod Kaufland, bo widzicie, ogarnąłem go. Buty ma nowiutkie, lepsze jak ja, bo ja do pracy.
<laughs> lepsze niż ja.
<laughs> Spodnie ma Zadasia. Tylko czapkę mu jeszcze musimy wymienić.
No sobie ją wypiorę.
Bluzę ma damską. Ale powiem wam, widzowie, że on straszny flejtuch, bo dopiero mu dałem parę dni temu bluzę, a on już ma ją całą brudną.
Bo się nie wróciłem. No to białe to się...
A dzisiaj robimy akurat, widzowie, gdzie? W Jastrzębiu, Zdrój.
No.
Jutro będziemy robić jutro w Katowicach. Tak? No jutro w Katowicach mamy.
No, a to...
Ale znowu za jakieś dwa tygodnie będziemy wyjeżdżać do Warszawy znowu. Bo tam jak robiliśmy, to podeszedł pan i mamy ten. Za 2 tygodnie jedziemy z powrotem do Warszawy, ale to już na 3 dni. Grzesiu, w jakimś domku znowu, co?
No.
Fajnie jest, co? W domkach.
No w domkach jest fajnie, no w domkach jest fajnie, spokój.
A ty teraz byłeś z nami, a my jakieś parę dni temu, przed tym, 2-3 dni temu byliśmy też w robocie, tylko gdzieś dalej, tylko nie pamiętam już gdzie, to spaliśmy w lepszym domku, powiem ci, był kominek, telewizor 50 cali, taki wielki, wszystko, a tutaj było może tak w miarę, w tym domku było w miarę, ale było zimno, dobrze o tym wiesz, że było zimno, co?
No. O. O, to eleganckiego. No. Tu było zimno jak cholera.
No, ani żadnego ogrzewania, jak może być domek, ani grzejnika, ani kominka, ani nic tego nie grzeją.
No. Co
Patrzcie widzowie, jaką Grzesiu tego streama co robiliśmy, to co się golił i tak narzekał, ale go później podgoliłem i brudkę mu zostawiłem tylko, bo już się nie dało. Ale tą brudkę to ci dzisiaj może przyniosę maszynkę i się maszynką.
Dzisiaj się ogolę, no. Ogolę się dzisiaj.
I tak mówię widzowie, jak się uda ten hotel mu tam zatrzymać, to wtedy jakieś streamy będziemy coś robić, bo dzisiaj to raczej nie będę miał czasu.
Brudkę, bo mi nie pasuje brudka.
Ale jutro też jest robota, ale w któryś dzień zrobię streama. No idzie i się patrzy, żeby się nie przewróciła. No, co nie? Będę tam przyjeżdżał do ciebie na ten, jak ten twój z pokoju będzie w pracy, to sobie jakiegoś streama odpalimy z widzami na balkonie.
No, a jak?
No, gdzieś tam z trasy, jak ci przejdzie ta noga, to jeszcze sobie gdzieś tam, o, nawet tam na ulotki pójdziemy, bo tam jest dużo domków. To jak ci przejdzie noga, to jak ci przejdzie noga, to tam na ulotki możemy iść.
Musi mi przejść ta noga.
Przecież.
No możemy iść, no tam blisko. I domku tam jest od cholery. No.
Może do sklepu pójdziemy.
Po co?
No nie wiem, coś do picia.
Jedynie.
Tego to nie.
Czego je? Jedno, dwa nie zaszkodzi mi. Więcej nie chcę. Aby więcej, więcej.
Dość ci
Ja to rzucam w chuja, tylko powolutku, wiesz. Nie chcę od razu rzucić, żeby mnie nie połamało, nie? No, kiedyś to mnie, miałem 30 parę lat, to mnie paraliż chwycił.
Tak?
No, dlatego się boję. Dwa razy tak miałem.
A miałeś kiedy... Ale nie miałeś kiedyś padaczki, nie miałeś jeszcze padaczki deriki takiej?
Nie, w życiu, nie. Jeszcze nie.
Łukasz pewnie ogląda filmiki teraz, patrzy, a tu Grzesiu ogarnięty w hotelu. <laughs> Ale wiecie, to jest tak, Grzesiu jest dla mnie zawsze w porządku, więc zawsze mu wezmę hotel, wszystko, a Łukasz jak się zachowuje, tak się zachowuje, dlatego mu nie pomagam.
Nie wolno. No bo się chujowo zachowuje.
Bo tutaj do mnie dzwoni, mówi Robson, coś tam, masz 50 zł pożyczyć, coś tam, a później do Grześka, wiecie, obgaduje mnie, że co, to ja nie jestem.
Za dużo by chciał. Za dużo by chciał. Obgaduję się, dokładnie.
Gadał coś na mnie?
I strzelę.
No, to widzicie, jak mu mam pomagać.
Bez przerwy.
Tutaj jest. A tamtemu dałem dwie dychy, już smyrnął.
No jak?
Dwa słowa powiedział i uciekł.
Tacy bezdomni są. Tylko do alkoholu uciekają.
Gdzie ta żabka?
No ja tak wejdę ty, w schodach to jest z tą nogą iść.
Co wolisz?
Łóżkę wolę. Butelkowe to wiesz. No chodź,
Uważaj na krawężnik.
dobra, widzę. No normalnie schodzimy tym. Ja nie będę kurde tego.
Taterkę sobie wziął, widzowie.
To?
No.
I to zerówkę, widzowie. Nie ma problemu.
No, bo myśli, że ktoś jest głupi.
Zerówkę mogę wypić.
To pokaż widzom, że to zerówka.
Nie zerówka. Piszę od tyłu.
Zerówka to będzie, jak ją wypijesz.
Tak.
A już lepiej chodzisz.
Lepiej, lepiej. Ja ci mówię, ta maść mi dużo zrobiła.
Już możesz przestać udawać.
Chociaż raz, co?
Już możesz przestać udawać.
Tak, przestać udawać. Ażebym sobie skręcił nogę, że mnie to szlag trafi.
Widzowie, wiecie, jak do Grzesia będę jeździł z rana, bo no, wtedy mam więcej czasu, jak nie będzie roboty, wtedy odpalimy jakiegoś streama na balkonie.
No, tam można, pewnie.
Pogadacie sobie z Grzesiem. Może mi się uda w końcu włączyć te donaty na telefonie, żebyście sobie z nim gadali, bo tak to chyba, że laptopa przewiozę, ale to musiałbym jakieś mieszkanie wynająć, żeby ten laptop tam był na stałe, bo tak jeździć, te streamy włączać po kolei w każdym miejscu, to jest też przerąbane.
No.
No i dobra widzowie, no musicie mieć taki filmik, bo ja też pracuję. Może później strzelę streama albo jakiś drugi filmik. Zostawcie łapę, suba.
Dobra.
Grzesiu, co mają zostawić?
Subika.
Stuwa?
No. <laughs>